Hej kochani, witam Was w kolejnym filmie na tym kanale, a dzisiaj odpakujemy sobie trochę spóźniony prezent mój mikołajkowy. Paczka szła z Niemiec, więc naprawdę z daleka i to totalnie przez przypadek. W każdym razie jest ogromna, a możecie domyślać się, co w niej jest. Jeżeli poprzednio oglądaliście uważnie filmy, to powinniście wiedzieć i dajcie znać, czy jesteście uważni i czy zgadliście w komentarzach. Także ogólnie przez moją, że tak powiem, nieuwagę paczka szła z Niemiec. Nie mam pojęcia dlaczego, ale jest to paczka ze sklepu oczywiście Horze z... A zresztą nie będę Wam mówić, zaraz się przekonacie z czym. Ogólnie jest dosyć duża, ale jest w niej tylko jedna rzecz. No i przez przypadek właśnie nie sprawdziłam dokładnie, skąd będzie szła ta rzecz. No i się okazało, że po prostu czekałam sobie 2 tygodnie na paczuszkę z Niemiec. Kurier też, że tak powiem, trochę tak średnio potraktował moją paczkę, ponieważ nie dał znaku życia, zostawił ją przed domem, kiedy mnie w nim nie było. Także no, mocno się obawiałam o tą paczkę, aczkolwiek cieszę się, że już jest i że za chwilkę zobaczymy jej zawartość. Także uwaga, nożyczki mi już nie będą potrzebne, mam nadzieję. Tam taradam. Mamy pudełeczko z Horze i jak już pewnie widzicie kątem oka, jest to mój nowy kask jeździecki. Zaraz go Wam pokażę. A więc jak wiecie, mój stary kask był dosyć mocno wysłużony, zaliczyłam w nim dosyć dużo upadków, więc stwierdziłam, że właśnie na te Mikołajki ogarnę sobie nowy kask i ja mam go w czarnym kolorze z czarnymi kryształkami. Mam nadzieję, że wszystko będzie się zgadzało. I on ogólnie oczywiście też był na przecenie. Dorwałam go za nieco ponad chyba 400 zł. Przeceniony z 600, także wydaje mi się, że naprawdę warto. No i zaraz Wam pokażę już, jak to wszystko pięknie wygląda. Już się nie mogę doczekać. Nigdy tak jakby nie kupowałam nieużywanego kasku, więc właśnie rozkminiałam, czy będzie on w jakimś pokrowcu, ale jest, z czego się niezmiernie cieszę, bo będę mogła go sobie po prostu wrzucić tak do teczki właśnie w tym pokrowcu. A jest to kask zamszowy, więc mam nadzieję, że wtedy mi się nie będzie brudził. I w ogóle mega fajne jest to. Bardzo ładny, taki miły, że tak powiem, szczegół. No i już widzimy zarys tego kasku. Tadam! Dobra, a więc nie katuję Was dłużej czekaniem, ja sama się nie mogę doczekać. A więc kask wygląda właśnie w ten sposób i jest on na żywo czarny. Tutaj wydaje się jakiś taki dziwny szary, nie wiem, w każdym razie on jest po prostu na żywo ciemny, czarny, ale to pewnie dlatego, że używam lampy. No i jak widzicie, ma on dosyć szeroki daszek. Myślałam szczerze, że ten daszek będzie trochę mniejszy, no ale cóż, <laughs> nie spodziewałam się po prostu tego. I ma prześliczne czarne kryształki oraz jak widzicie tutaj taką srebrną wentylację. No i te paseczki są takie ciemno-srebrne, ale takie czarne srebro.
Cyrkonie również są w pełni czarne, no a reszta całego kasku jest zamszowo-matowa. Środek wygląda następująco i jest on ogólnie bardzo mięciutki w środku, już go przymierzałam, także super mi pasuje. No i co mogę Wam więcej o nim powiedzieć? Tutaj te części mamy takie ala z ekoskórki. Tak, taka ala ekoskóra. W moim poprzednim kasku te części właśnie były, że tak powiem, plastikowe i one były takie sztywne. A w tym kasku widzę, że są one właśnie ruchome, dzięki czemu nic mnie nie będzie tu gniotło, mam nadzieję. I widzę, że również tutaj jest dosyć duża regulacja. Po tej stronie jest również pęk metek i wśród nich mamy też cyrkonie takie zapasowe, z czego niezmiernie się cieszę, bo coś czuję, że nieraz wyląduje z piasku i mogą się one przydać, jakieś tam różne takie naklejki i instrukcję całą obsługi, z tego co już zdążyłam się delikatnie w to wczytać. Nawet udało mi się znaleźć to wszystko po polsku. O, więc jak ktoś chce sobie poczytać, to śmiało można zastopować. Dowiedziałam się też, że ta część się odpina, czego nie wiedziałabym, gdybym nie przeczytała. I tak z ciekawości, jakby ktoś był ciekawy, ja tutaj mam rozmiar M i to jest 56, 55, 57 cm. Więc no, tak jak mówiłam, regulacja jest jak dla mnie bardzo duża. Tutaj z tyłu mamy pokrętło, które mogę kręcić i kręcić i jest ona naprawdę bardzo duża jak dla mnie ta regulacja. Jak widzicie, przesuwa się praktycznie do samego końca. No i tak wygląda najmniejszy chyba rozmiar. Mogę jeszcze trochę przykręcić, więc jak dla mnie jest to mega, mega duża opcja, pole do popisu. No i tak jak mówiłam, kask jak na razie po takich pierwszych przymiarkach pasuje idealnie. Wyjęłam tą wkładeczkę, wygląda ona właśnie w ten sposób. Nie mam pojęcia, jakie są inne wersje tej wkładki, w to się będę dopiero zagłębiała. No ale wygląda to mniej więcej właśnie tak, a sam środek kasku wygląda o właśnie w ten sposób. No i jak widzicie, tutaj są takie różne rzepy, do których właśnie możemy przypinać te wkładki. Dobra, na razie sobie to tak mniej więcej przykleiłam, żeby tak o było po prostu. No i wydaje mi się, że to by było chyba na tyle informacji o tym kasku, takich naprawdę bardzo wstępnych. Jutro będę prawdopodobnie jechała do stajni, więc oczywiście będę go testować. Mam nadzieję, że bez upadku. <laughs> Trzymajcie oczywiście kciuki. Dajcie znać, jak Wam się ten kask podoba, czy może mieliście, macie i jak Wam się on właśnie sprawdzał. Chętnie poczytam różne opinie. No i dajcie znać, jak Wam się podobał ten film. Dziękuję wszystkim za oglądanie i już jutro będzie druga część z mojego sprzętu jeździeckiego. Możemy ten film w sumie traktować jako taka część druga, bo to też jest część mojego sprzętu. W każdym razie, nie zagłębiając się w szczegóły, dzięki za oglądanie, do zobaczenia, cześć i papa. Już jutro przypominam, że filmy są oczywiście codziennie. Cześć!